Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym filmie. W niestandardowym miejscu zaczynam. Wiecie już po tytule, wiecie już po miniaturce, o co chodzi w tym filmie. I za sobą w tym momencie mam tysiąc kostek, no troszkę ponad tysiąc kostek i wielką ramę, wielką sztalugę. I muszę tutaj umieścić te kostki, bo mają one stworzyć nam portret Karola. Trafiło się tak, że Karol jest na wyjeździe. Siedzi teraz z Werką w Santorini, nie ma go, więc mogę spokojnie to robić tutaj. Cel jest taki, że od razu po wejściu do domu zobaczy za sobą swój wielki portret. No raczej na co dzień nie spotyka się swojego portretu jeszcze zrobionego z kostek Rubika. Ale trzeba się najpierw przygotować. Mam rozstawioną kamerkę dodatkową, żeby nagrywać sobie timelapse, robić fotki z całego tego procesu, bo raczej tej kamery będę używał, żeby wam robić takie aktualizacje. Nie chcę cały czas nagrywać i cały czas gadać, bo to będzie zbyt żmudne. Także trzeba zacząć. Od czego musimy zacząć? Musimy zacząć od wyciągnięcia kostek z kartonów. Plus minus jakieś tysiąc trzydzieści parę sztuk. Ogółem mam przygotowany projekt mozaiki na tysiąc czterdzieści kostek, ale obawiam się, że tyle tutaj nie będzie, ponieważ miałem tysiąc sto, pięćdziesiąt trafiło do zamówień razem z ubraniami. No i troszkę kostek przyznaję się, że rozdałem tutaj gdzieś komuś dwie kostki, tutaj Patecowi pożyczyłem kilka kostek, ale to wam nie zdradzam, dowiecie się w przyszłości po co. Mam takiego dużego, obszernego P D F-a i tam mam, nazwijmy to, instrukcję, jak tą mozaikę ułożyć. Freeze wyklęty w kostki zaklęty. czterdzieści dziewięć stron ma moja instrukcja. To będzie coś takiego. Kwestia jest taka, że to jest mimo wszystko niedużo. Tysiąc kostek to się wydaje naprawdę dużo, ale jakby to sobie rozpisać, to jest czterdzieści kostek na wysokość razy trzy naklejki, bo każda kostka w pionie będzie miała trzy naklejki, to mamy sto dwadzieścia pikseli. Więc tak naprawdę przekładając to na taki język, wiecie, graficzny, mamy sto dwadzieścia pikseli w pionie i w poziomie będzie dwadzieścia sześć razy trzy, siedemdziesiąt osiem pikseli. sto dwadzieścia na siedemdziesiąt osiem pikseli to nie jest dużo, nie oszukujmy się. Dodatkowo na kostce mam tylko sześć kolorów do dyspozycji. To też nie jest dużo. Da się zobaczyć, że jest to Karol, szczególnie gdy kawałek do tyłu odejdziemy. No nie, nie zostaje nam nic innego, jak po prostu stworzyć tą mozaikę. Nie zajmie to tak dużo, jak zajęło mi na przykład układanie tych kostek na YouTubie, bo robiłem streama, gdzie układałem wszystkie tysiąc kostek, no i tam rzeczywiście siedem godzin to potrwało. Teraz nie będzie tak źle, ponieważ po pierwsze, kostki mam ułożone, w zasadzie wszystkie właśnie dzięki temu streamowi. Po drugie, tutaj macie teraz obraz, w skrócie, po prostu P D F, jak to mniej więcej wygląda. Jak się przyjrzycie, to tamte kostki wcale nie są mega mocno pomieszane, więc w wielu wypadkach wystarczy po prostu dać kostkę, która jest cała biała i ją wsadzić. To jest portret, to nie jest skomplikowany obraz. Przy dobrych wiatrach myślę, że w dwie godziny się Wyrobię. Wygląda to w ten sposób. Jak widzicie, dwadzieścia pięć kostek ułożonych w konkretny sposób i wszystko mam tutaj na laptopie. Prawda jest taka, yy, że będę musiał też to kontrolować, bo czasem bywa tak, że generator, o właśnie, bo tego nie powiedziałem. To, co ja teraz układam, to nie jest obraz, który ja stworzyłem, narysowałem, samemu to zaprojektowałem. Nie, to od razu wam robię taki disclaimer, żebyście mieli świadomość, to, że ktoś układa mozaikę z kostek Rubika, to nie znaczy, że on jest jakimś przekozackim artystą, który potrafi sobie wyobrazić, jak kostki zamienić w obraz. Są do tego po prostu programy. I tak samo ja skorzystałem z takiego programu. On się nazywa, to jest stronka, podrzucę wam w opisie po prostu tego filmu. I tam można sobie wrzucić dowolny obraz, wskazać, jakie macie mniej więcej kolory na kostce, pewne ustawienia sobie tam poprzestawiać po swojemu i to wam generuje właśnie obraz stworzony z kostek. Murcik złożyć kostkę?
Mogę spróbować, ale mogę też, bo y, mogę też się zapytać znowu o to, co się zapytałam.
Nie, nie musisz.
Mogę.
<laughs> No to...
Z- Uwaga. Wow, to ty układasz te kostki jeszcze tak, żeby one były tak ułożone specjalnie. To nie jest tak, że one, że układasz je, wiesz, tak o.
Nie, nie, ale zobacz, tu, tu mam instrukcję i mam podzielone to na mniejsze kwadraty, po dwadzieścia pięć kostek.
No.
I przykładowo tu w rogu te kostki niebieskie są całe niebieskie, nie?
No. No.
Ale idąc do góry już będę musiał na przykład, wiesz, widzisz, zrobić kostkę, która jest pomarańczowa i ma jeden biały element.
Aha, okej. O Boże, jakie trudne, ale trochę jak puzzle, to w sumie spoko.
Masz zadanie, musisz sprawić, aby jedno to było białe.
No coś mi tu nie wychodzi.
No zaczyna się nam rysować.
Chmureczko moja kochana, chmureczko.
No to i tak musi być gotowe, żeby było widać.
Widać, widać.
Teraz mam akurat pięć białych.
No dobra, to daj mi tą poza pięcioma białymi. To zrobię, dobra? Ej, jedną ściankę chyba jest mega łatwo ułożyć, nie? Czy nie? Jak masz dwa kolory, to jest mega łatwo. Jestem...
Jak już ogarniasz kostkę, to tak.
No nie ogarniam, ale wydaje mi się, że jak masz dwa kolory, to jest y, mega łatwo zawsze. Państwa DżoDżo mnie też uczył. Nie powiem, że mnie nie uczył.
No to ja sobie tu ułożę w tym czasie.
Z takim chłopie, jak ty masz takiego psiora, to jest niesamowicie się musi pracować, nie? Jest zrobiona jedna. No to już sobie od razu drugie zrobię.
Chmurka, jestem chmurka, jestem chmurka, jestem chmurka, ile jestem podpórka.
Dobra, chmurka, co ty chcesz, żulu, kochany?
Właśnie do ciebie napisałem.
czterdzieści pięć minut jechałam, ale mam jedzenie nasze. No, no, DżoDżo.
Wygląda jak y, Padecki?
Wygląda. <laughs> Nie, ej, mega mocne. Lol, nie spodziewałam się, że to tak będzie wyglądać. Serio, ja na początku myślałam, że to będzie po prostu będą kostki poukładane i ty jakoś je będziesz formować. Nie wiem, jakim prawem miałoby się to w ogóle udać, ale bardzo fajne, jestem w szoku.
No mam pomocnika.
Szybka przerwa od mozaiki, bo trzeba nagrać film Murcik jeszcze z dwie godzinki i wracam do działania. Jest już ponad połowa. Dokończenie tego zrobię nawet teraz, bo to będzie chwila. I zostały trzy rzędy, to myślę, że tak z półtorej godzinki i mamy to. Mateusz, Mini Mike Krzyżanowski.
Witam serdecznie.
No, oczywiście bez koszulki.
O kur... ale mocne. Ja pierd... Nice, gratulacje.
O. No, dziękuję.
Kiedy mnie będziesz robił?
Kiedy ciebie?
No.
Jak y, zostanie tylko jeden.
A.
Po, podobny do Pateca, nie?
Ile to robisz? Czy to, czy to, czy to, czy to takie szybkie, nie?
No robię to o czternastej. cztery godziny.
To kurwa źle.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Końcóweczka, moi drodzy. Zostało już naprawdę ostatnie dwa kwadraty. No nie kwadraty, bo pięć na cztery. Czyli w sumie mi zostało do włożenia dziesięć, czterdzieści kostek w to miejsce. I powiem wam, że jest na tyle wysoko, że zobaczcie, jak stoję. Nawet tam nie sięgam, muszę stawiać na palcach. Także ostatnie czterdzieści kostek, z czego duża część z nich będzie biała. I ostatnia... Bęk.
Brawo, DżoDżo!
Może jak ci się podoba freeze?
O kurde!
Kompletny.
Wow, ile to robiłeś?
No, czternasta dwadzieścia zacząłem.
Cztery godziny.
Ej, mocne.
Dobra, okłamałem was. Akurat mam tyle kostek, że mogę jeszcze dodać jeden rządek. Więc jeszcze dwadzieścia sześć kostek dołożymy.
Ej, no nie dosięgnę.
Proszę. Może się uda.
Wejdź na barana to.
<laughs> Czekaj, żeby ci tego nie popsuć.
<laughs> Jest.
Udało się.
Brawo.
Witam bardzo serdecznie. Czy to ten znany kostkarz?
No.
Nie, śpiję, kurwa. Ty dobra, nie, nie przeszkadzam, e. Ile ci to zajęło?
Cztery godziny.
No ładne.
O kur... To jest kostek? Nie.
No.
To jest kostek?
No tak.
Siema. Ja pier... DżoDżo, ty jesteś... Wiesz co? Karol, to już ma chyba za mało roboty. <laughs> Że ma tyle czasu. Serio, myślałem, że jakby z daleka myślałem, że są namalowane czy coś.
Teraz się chcesz bawić?
Nieźle. Dobra, muszę przywitać z naszym lokalnym Kanye Westem. Siema, Kanye.
O, siema.
Jaki ładny! Ej, to jest niesamowite, że tylko tyle kwadracików i się da zrobić taki portret.
No. I tylko sześć kolorów. Nawet pięć, bo nie ma żadnego zielonego.
Mocne. W ile ty to, przepraszam bardzo, ułożyłeś?
Cztery godziny.
Bo jak wychodziłam z domu, to tego nie było.
No nie. <laughs> Mam info, że Karol już jedzie z lotniska. Mam bezpośredni kontakt z jego kierowcą, więc wszystko jest zaplanowane. Ja też przyjechałem tutaj, powiem wam, dopiero bezpośrednio z zawodów. Byłem w miejscowości Kędzierzyn-Koźle na zawodach w układaniu właśnie kostki Rubika. I przyjechałem, musiałem się urwać z zawodów ciut wcześniej właśnie po to, żeby móc tutaj być i nagrać reakcję Karola. Kurde, szybko podjechali. Chciałem jeszcze GoPro odpalić, nie zdążyłem.
Dzień dobry, myszeczko ty moja.
Cześć wam.
Cześć.
Dzień dobry. O kurde, co to?
Co to jest? Ja pierdolę.
Jest niespodzianka.
Co to? To, to jest z kostek Rubika?
To są wszystko, Karol, kostki Rubika. Dokładniej, dokładniej tysiąc czterdzieści kostek Rubika.
Takie małe? <laughs> A nie, dobra, takie du... Okej, <laughs> ja pierdolę. Co jest grane? Co robisz, DżoDżo?
Tak, cztery godzinki. Właśnie bardzo, tak, bardzo się cieszę, że pojechaliście.
Ale wcześniej musiałeś ułożyć kostki, tak?
Tak, kostki miałem ułożone, bo ostatnio robiłem streama gdzieś po prostu.
W sensie, wiesz, no ułożyć, że...
E, pomieszać. Tak, tak, tak.
Nice.
Mega fajne. Radziu, tylko powiedz mi, gdzie to będziesz trzymał?
Gdzie to będę trzymał?
Zostaje tutaj.
E...
No tak, bo, bo to w ogóle to są takie rzeczy, jak jest takie coś, taka mozaika, to z bliska tak w sumie nie wygląda, nie?
Fajnie.
I do tego trzeba iść z daleka i nawet jak patrzę w lustro właśnie, w lustrze, w lustrze patrz, jak dobrze to wygląda. W lustrze nawet uśmiech widać.
No. Nie no, zarąbiście wygląda.
I nawet... No DżoDżo, proste zęby są, dobrze.
<laughs>
E, to teraz zrób coś takiego, że przygotuj ludziom kostki i zrób im puzzle.
Jak puzzle? W sensie...
Nie wiem, wymyślisz. Przygotuj kostki i po prostu, że mają ułożyć.
Aha, tylko na miejsce, żeby je włożyć.
Tak.
Możesz ułożyć sam plan i ponumerować, że to jest na przykład jeden A, to jest jeden B i wiesz, dwa, trzy, cztery i na przykład powiedzieć, żeby kto najszybciej ułoży, czaisz?
No.
Według planu.
Teraz ogółem będzie ciężej, bo ja te kostki miałem ułożone wszystkie. Zobaczcie, te kostki tutaj są w całości ułożone, więc wystarczy ją włożyć.
No.
Ja miałem wszystkie ułożone, no ale te kostki już ma, są całkowicie przemieszane, żeby po prostu...
Na pewno DżoDżo nie możesz zrobić opcji, że dajesz nam sto kostek i mamy zrobić obraz, bo to się nie, nie uda nikomu, ale jak nam przygotujesz kostki, no to myślę, że możesz z kimś takie puzzle zrobić.
Nie ma szans.
No, zawsze się możemy dogadać, tak wiesz. Rekord Europy, myślę, że tak piętnaście tysięcy kostek i możemy zrobić całą ścianę, no.
Największy obraz? O skur...
Kuszące, nie?
Ej, a zobacz, jaki jest rekord świata. Guinnessa znaczy.
Rekord świata jest jakieś trzysta tysięcy kostek.
Ile masz czasu, DżoDżo, w tym roku? <laughs>
<laughs> Nie no, czy... A chmurka mi pomagała tak swoją drogą.
Tak?
Tak. I tak to właśnie wyglądało. Tak się tworzy obrazy z kostek. To jest też film dla was, żebyście mieli świadomość, jak to wygląda. A stwierdziłem, że skoro już robić ten pierwszy obraz, to niech będzie wyjątkowy, niech przedstawia jakąś wyjątkową osobę. No i nie oszukujmy się, no Karol jest w świecie internetu, jest mega wyjątkowy. Także myślę, że wybór dobry z mojej strony. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie, jak wam się to podobało, jak wam się podoba taki motyw. Myślę, już teraz wam zapowiadam, że na pewno zrobimy sobie stream, na którym będę układał taką mozaikę, więc tego się spodziewajcie. Nie wiem kiedy, ale myślę, że w miarę niedalekiej przyszłości takiego streama sobie zrobimy i dawajcie propozycje, jak można by jeszcze wykorzystać tą możliwość tworzenia obrazów z kostek Rubika. Kostek jest tysiąc czterdzieści, czyli to jest nasz limit górny. Na razie nie planuję zwiększać kolekcji. Powiedzmy, że to jest naprawdę wystarczająco kostek na tę chwilę. Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnych filmach. Cześć!